Witajcie, witajcie. Dobrze widzicie, dzisiaj zapraszam Was na filmik z Apex Legends nagrywany na konsoli Xbox Series X. Jest to pierwszy film z Apex Legends w tym roku, pierwszy z sezonu 8 i prawdopodobnie ostatni, ponieważ sezon 8 za parę dni się kończy. Natomiast dlaczego nie było filmików z Apex Legends? Z prostej przyczyny. Na początku roku postanowiłem sobie zrobić kilka dni przerwy od Apex Legends. No i tak wyszło, że ta przerwa trwała ponad 3 miesiące. Do gry wróciłem dopiero jakieś 2 tygodnie temu. Natomiast stwierdzam, że jak najbardziej ta gra ponownie mnie wciągnęła. Ostatnimi czasy zacząłem grać trochę Mirażem i powiem Wam, że całkiem dobrze mi idzie. Poza tym oczywiście gram też sporo Lifeline. Natomiast bardzo ciekawie zapowiada się sezon 9, ale na to jeszcze kilka dni, będzie też nowy fajny tryb. A dzisiaj pokażę Wam klipy, które w większości będą w wykonaniu Miraża. Tak więc zapraszam na pierwszy klip.
Rzucam granat. Niech posmakują druzgocącego uderzenia. Przeładuję. Trochę podładować osłony.
Strzelają do mnie.
Wysyłam hologram. Chwila, a może to ja jestem hologramem? Wróg leży. Już sobie.
Zajęcie.
Odsunąć się, odpalam druzgocące uderzenie.
Ładuję. Leczę się.
Ok, początek klipu pozostawiłem bez komentarza.
Musiał być ostatni wróg w oddziału, bo jakoś pięknie pali się do zemsty.
Jak widzicie, tutaj bez problemu udało się zdobyć tytuł lidera zabójstw. Z tego co pamiętam, mieliśmy też w tej rundzie czempiona, natomiast nagrała się tylko minuta, ponieważ aktualnie nie mam podpiętego dysku twardego pod konsolę. Nagrywam tylko takie szybkie zrzuty, jak coś ciekawego się w grze wydarzy. Kolejna akcja to również Mirage. No i tutaj całkiem dobrze wyszło, uratowałem drużynę i ponownie wbiłem tytuł lidera zabójstw.
Jestem pod ostrzałem. Strzelam. Powalili mnie. Kontakt.
Jestem pod ostrzałem.
Kontakt z wrogiem.
Osłony.
Mam na tę pozycję. Słuchajcie, chodźmy tutaj.
Mirage nadciąga na ratunek.
No i jeszcze jedna przyjemna akcja Mirażem przy użyciu mojej ulubionej broni, czyli Triple Take'a. Powiem Wam, że Triple Take'a ostatnio biorę zawsze, jak tylko się znajdzie, ponieważ jest to dla mnie świetna broń na świetny dystans, a także w bliskich pojedynkach często przydaje się bardzo dobrze.
ponieważ można z niej strzelać na przykład jak z Peacekeepera czy z Mastiffa. Zadaje duże obrażenia z małej odległości. Jako snajperka nie sprawdza się dobrze, ale niestety dzisiaj usłyszałem, mam nadzieję, że ten news nie będzie prawdziwy, że Triple Take w 9. sezonie wchodzi do broni ze zrzutów. Niestety, jeśli tak będzie, będę bardzo niepocieszony.
Uwaga! Nowy lider zabójstw.
Jeden z nich, tutaj! Wrogi agent! Tutaj! Jeden z nich, tutaj! Jeden z nich jest tutaj! Widzę wroga! Tutaj! Tutaj! Jeden z nich! Tutaj! Jeden z nich tutaj!
Jeszcze nie zdążyło. Jeszcze minuta. Przeład. Wow, już po nich.
I teraz końcóweczka rundy, gdzie byłem sam z drugim graczem. Bardzo dobrze nam szło, uzupełnialiśmy się. Runda rozgrywana swoją drogą przy pomocy Lifeline, czyli mojej ulubionej postaci. Jest czempionik i na koniec całkiem przyjemny wynik.
10 sekund do zamknięcia pierścienia! Ruchy, ruchy, ruchy!
Kontakt. Jestem pod ostrzałem.
Leci kolina! Zamyka. Również życie na krawędzi, ale musimy lecieć.
Powalili mnie. Kontakt z celem. Przeciwnik tam.
Jestem pod ostrzałem!
Przesuń się. Angel Chef.
Patrzcie tylko, wszyscy czempioni Apex.
Tędy. Droga, zaraz mnie podziurawi.
Wróciliśmy do Miraża. Ciekawa kombinacja broni na początek rundy, czyli właśnie Triple Take i Wingman.
Otwieram ogień. Leci. Trochę dostałem. Muszę się wyleczyć. Trzeba założyć. Droga, zaraz mnie podziurawi. Wrócę. Czas na klop. Wygrałem i jestem numerem 1. Przepadek? Kolejny załatwiony.
Wariaci do mnie strzelają.
Ładuję to. Mylę ich moim hologramem. Używam hola ucieczki.
Przeładowuję. Przeładowuję. Mały problem.
Ja i oberwaliśmy.
Przeładowuję. <laughs> Nabrałem się. Leci.
No i ciąg dalszy rundy z tą drużyną. Zobaczcie, co jeszcze w tej grze udało mi się zdobyć. Powiem Wam, że ta runda była naprawdę fajna.
Wróg leży. Przeładowuję. Rajzo, bez obaw, Miraż już tu jest.
Ach, kto by pomyślał? Jesteś urodzonym
Przeładowuję.
Rzucam gwiazdę energetyczną.
Powalili mnie! Napastnicy się opatrują.
A teraz Lifeline. I to w tercetach, gdzie niestety zostaliśmy we dwójkę. Teammate padł, a ja sam jako Lifeline przeciwko całemu trzyosobowemu oddziałowi. Zobaczcie.
Stawiam osłonę. Uleczę cię. Załatwiłam cały oddział.
Dołącz do mnie pośród cieni.
Revenant, jego jeszcze dzisiaj nie było i też całkiem dobra akcja, gdzie udało mi się samemu skosić cały oddział.
Zaraz cię uciszę.
Przeładowuję.
Totem Formienka tutaj. Przeładowuję.
Przeładowuję.
Przeładowuję. Cały oddział wącha kwiatki. Używam apteczki.
I zbliżając się do końca, taka miała rundka, gdzie ponownie udało się zdobyć lidera zabójstw.
Wróg namierzony.
Przeładowuję.
Przeładowuję. Ale ucieczka rozpoczęta.
Nadchodzi stary dobry długokontny uderzenie.
Przeładowuję.
Przeładowuję.
Moduł skoku aktywowany.
Się gra, ściema. Czy... Jestem tak widzę wroga. Ładuję tutaj. Tuż przede mną.
No i na koniec, żeby nie było tak różowo, mały failik nie do końca mi wyszło. Natomiast zaznaczę, że to były duety, gdzie gra wylosowała mnie samego. Na samym początku, jak widzicie po liczniku killi, udało mi się skasować cały oddział. Trafiłem na innego samotnego gracza i nie do końca ostatnie strzały mi po prostu weszły.
Połataj mnie do.
Nie martw się, tym razem byłem po prostu lepszy.
Kolejne filmiki być może za jakiś czas. Na dzisiaj dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się.